Cześć, jestem FitOlka. Zapraszam Cię na nasz wspólny kolejny trening. Tym razem będzie to trening obwodowy, który my wykonamy jednak w miejscu bez przemieszczania się po obwodzie. Ale poradzimy sobie z tym. Zapraszam Cię serdecznie. Powodzenia! Hej, to zaczynamy nasz trening obwodowy. Ja nazwałam go obwodowym, pomimo tego, że nie będziemy rozstawiać sobie stacji po obwodzie koła, ale zasada będzie dokładnie taka sama jak na treningu obwodowym, czyli będziemy wykonywać 8 ćwiczeń przez 30 sekund, 10 sekund przerwy pomiędzy każdym ćwiczeniem. Takich rund wykonamy 3. Bezpośrednio przed każdym ćwiczeniem będę pokazywać Ci to ćwiczenie, które będziemy wykonywać za chwileczkę. Natomiast teraz zacznę od tego, że pokażę Ci od razu na początku dwa ćwiczenia, żebyś już mogła się do tego przygotować. I to będzie bieg szeroko i wąsko. Nogi raz szeroko, raz wąsko, raz szeroko, raz wąsko. A drugie ćwiczenie to będzie pompka i uniesienie ręki w górę. Pompka i ręka w górę. Może to być oczywiście pełna pompka, a może być właśnie taka, jak ja pokazałam, skalowana na kolanach. Uwaga! Zaczynamy. 30 sekund pracy przed nami i jedziemy. Szeroko i wąsko. Jak najszybciej możesz, jak najszybciej możesz. Taki trening to również trening metaboliczny, czyli przyspieszający nasz metabolizm, więc musi być wykonywany bardzo szybko, bardzo szybko. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Tak, świetnie Ci idzie. 8 sekund jeszcze tylko. Ekstra. Jeszcze, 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 jeszcze. Świetnie. I stop. Brawo. Pompeczka z uniesieniem ręki. 4, 3, 2, 1. Let's go. Pompka i ręka.
Tak. Pięknie. Jeszcze, jeszcze trzymaj. Trzymaj to tempo. Brawo. Jeszcze chwilka. Dasz radę, dasz radę, wytrzymaj do końca. Uwaga. Końcóweczka. I stop. Brawo. Następne ćwiczenie. Z leżenia tyłem. Nogi w górę. Musimy wstać w górę. I go. Nogi góra. Wstajemy. Zwróć uwagę, możesz śmiało podeprzeć się tutaj rękoma przy wstawaniu. Jeżeli jest to za trudne, nie wyskakuj w górę. Podeprzyj się. Trzymaj brzuch napięty. Jeszcze, jeszcze. Staraj się biodro wypiąć. Napięcie mięśni brzucha, nie rozpędem. Stop. Uwaga, teraz ćwiczenie, które nazwałam szeroko, wąsko, szeroko, wąsko, szeroko, wąsko. Uwaga, go! Świetnie. Tak jest. Szeroko, wąsko, szeroko, wąsko, tempo, tempo. Jeszcze, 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 jeszcze. Brawo. Jeszcze troszkę. Staraj się, żeby twój ciężar ciała był rozłożony na całej stopie, nie na palcach. Dawaj, dawaj. Ekstra. Jeszcze chwila. Stop. Brawo. Dalej, podpór tyłem. Biodra w górze, ręka, noga na skos w górze. Uwaga, go. Ręka, noga spotyka się w górze. Raz, dwa. Jeszcze, jeszcze, świetnie. Brawo. To nawet nie musi być stopa. Możesz dotknąć po prostu łydki. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. Brawo. Wytrzymaj, wytrzymaj. 8 sekund tylko. Woohoo! Już się robi ciepło, bardzo ciepło. Końcowa. Stop. Dalej. Sit-upy, czyli brzuchy. Uwaga. I lecimy z wydechem. I wydech. Wydech. Za trudno? Zostaw nogi w takim ułożeniu i rób tylko wznosy do takiego siadu z odchyleniem tułowia. Zawsze wydech. Wydech w górę. Wydech.
Jeszcze chwila. Stop. Pięknie. Teraz bieg do 3 i wyskok. Biegniemy do 3 i wyskok. Raz, dwa, trzy. Lecimy, lecimy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. I pięknie. Połowa już za nami. Dawaj, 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 dawaj. Jeszcze chwilka. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Świetnie Ci idzie. Pięknie. Brawo. Końcowa. Stop. Brawo. Teraz deska. Wysoka i niska. Czyli schodzimy dół i góra. Lecimy. Go. Dół, góra. To jest dla Ciebie za trudne? Robisz tylko jeden wariant. Trzymasz po prostu deskę wysoką bądź deskę niską. Za trudne? Trzymasz po prostu tylko na kolanach. Ok? Cały czas pracuj. Jeżeli ogarniasz, pracuj razem ze mną, czyli góra, dół, góra i dół. Świetnie Ci idzie. Jeszcze chwila. I stop. Pięknie. Pierwszy obwodzik za nami. Teraz mamy 1,5 minuty przerwy. Na łyczek wody, złapanie oddechu i lecimy w drugiej rundzie dokładnie, dokładnie to samo. Jak się czujesz? Mam nadzieję, że tak dobrze jak ja. <laughs> Świetnie. Teraz już ćwiczenia znasz, więc będzie Ci troszeczkę łatwiej. Pamiętaj o tym, że przy tym ćwiczeniu, kiedy mamy tutaj leżenie i wstawanie, staraj się wznieść biodra w górę tutaj przez napięcie mięśni brzucha, a nie przez rozpęd, ok? W górę napinasz wtedy brzuch i kiedy wracasz poprzez siad do wstania, śmiało podeprzyj się tutaj dłońmi. Oczywiście, jeżeli potrafisz, zrób to bez podpórki. Rewelacja! Ale nie przejmuj się tym, jeżeli potrzebujesz jednak tutaj rąk do asekuracji. Jesteś gotowa? Mam nadzieję, że tak. Uwaga, 7 sekund i zaczynamy bieg szeroko i wąsko. Uwaga, 2, 1, go! Woo! Szeroko i wąsko, szeroko. Dawaj, dawaj, tempo, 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 tempo. Pięknie. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Świetnie. Rewelacja. Dobrze Ci idzie. Pięknie. Go, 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 go.
8 sekund tylko. Jeszcze. Brawo. I stop. Świetnie. Pompeczka z uniesieniem ręki. Ja wybieram wariant na kolanach. Możesz robić pełną pompkę. Uwaga. 2, 1, go. Pompeczka, ręka. Super. Dawaj, dawaj. Jeszcze troszkę. Dajesz, dajesz, nie przestajesz. Jeszcze troszkę, droga mamo. Świetnie. Wiem, że jest coraz ciężej, ale wytrzymaj, wytrzymaj do końca kilka sekund. I stop. Brawo. Teraz leżenie, wstawanie. Jeszcze chwila. Uwaga. 2, 1. Woohoo! Biodra góra. I hop. Biodra góra. I hop. Biodra. I hop. Świetnie. Widzisz, ja sama robię raz tak. Raz tak. Jeszcze chwilka. No, przy tym ćwiczeniu może się zrobić naprawdę gorąco. Uwaga, stop! Pięknie. Teraz szeroko, wąsko, pamiętasz? Wstajemy i mamy szeroko i wąsko. Uwaga! 1. Tak jest. Świetnie. Brawo, brawo. Szeroko, wąsko, szeroko, wąsko. Rewelacja. 20 sekund. To już naprawdę niedużo, dasz radę. Dasz radę. Ekstra. Tak, tylko 10 zostało. Świetnie. Do końca, do końca, trzymaj, trzymaj. Woo! Brawo. Lecimy dalej. Podpór tyłem. Ręka, noga w górze, na skos się spotyka. 2, 1, go. Ręka, noga, ręka, noga. Pięknie. Tak. Ekstra. Ekstra. Pracujemy tutaj całościowo, na całe ciało. Tak. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze chwilka. Robimy formę do lata, co? <laughs> Jeszcze chwila. 2 sekundy. I stop. Brawo. Sit-upy, czyli brzuchy. Pamiętaj, jak za trudno jest z nogami w żabę, robisz tylko tyle, ok? Go! Z wydechem w górę. Wydech. Sięgaj przed stopy, za głowę. Przed stopy, za głowę.
Brzuch jest cały czas napięty. Wdech, wydech. Wdech i wydech w górę. Jeszcze chwila. Świetnie Ci idzie. Brawo. 5 sekund tylko. Do końca. Uwaga, stop. Pięknie. Dalej, biegamy w miejscu. Na 3 i wyskok. 4, 3, 2, 1. Raz, 2, 3 i wyskakujesz. Raz, 2, 3, wyskok. Świetnie. Rewelacja. Jest ekstra. Dawaj, dawaj, dawaj. Do końca. Potem jeszcze tylko jedno ćwiczenie i będzie mała pauza. Dawaj, dawaj. Wytrzymaj, wytrzymaj, wytrzymaj. Jeszcze stopa. I deseczka. Forma do lata sama się nie zrobi, drogie panie. Jedziemy, jedziemy, uwaga. I go. Pamiętaj, możesz to robić też na kolanach. Możesz albo tylko stać w desce, tak jak pokazałam Ci wcześniej, albo w niskiej, albo wędrować dalej w desce. Staraj się trzymać cały czas biodra równolegle do podłogi. Jeszcze, jeszcze. Ekstra. 8 sekund. Do końca, do końca, do końca, do końca. Stop. Brawo. Dwie rundy za nami. Znowu zasłużony łyk wody. Kilka wdechów, wydechów. Pięknie. Ja jeszcze tą wolną chwilę wykorzystam do tego, aby podkreślić też to, że przygotowałam dla Was osobny filmik z rozgrzewką, którą pamiętaj, aby wykonać przed każdym z tych treningów. Ok? Obojętnie, który trening robisz, pamiętaj, żeby tą rozgrzewkę również wykonać, żeby nie wrzucać się od razu tutaj na głęboką wodę, żeby uniknąć ewentualnych kontuzji. Tego nikt by nie chciał, tak? Więc zawsze pamiętaj o rozgrzewce. A jeżeli jesteś gdzieś tutaj z regionu, z okolicy, zapraszam Cię do mnie na treningi personalne. Tam na pewno podziałamy nie tylko pod kątem techniki, ale myślę, że razem wspólnie dobrze i bardzo efektywnie spędzimy wtedy czas. <laughs> 15 sekund jeszcze i lecimy, słuchajcie, ostatnią rundę już tylko. Dokładnie to samo, ostatni raz i mamy z głowy. Uwaga! 6 sekund. Zaczynamy bieg szeroko, wąsko. 2, 1. Woo!
Szeroko i wąsko, pięknie. Go, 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 go. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Pięknie. Dawaj, ostatnia runda, ostatnia runda. Mega przyspieszenie. Turbo dopalanie, dawaj, dawaj. Podkręcamy metabolizm jeszcze, jeszcze, jeszcze. Świetnie. 10 sekund tylko. Jeszcze chwila, jeszcze chwila, jeszcze chwila. Rewelacja. Końcóweczka. Stop. Brawo. Pompeczka. Pompka i ręka w górę. Uwaga, uwaga. 2, 1, go. Pompka i ręka. Jeszcze, świetnie. Dobrze Ci idzie. Pięknie. Oddychaj cały czas. Super. Jeszcze chwileczkę. No jest mi już troszkę ciężej, ale Ty na pewno dajesz radę. Super. Teraz leżenie i wstawanie. Pamiętaj o napiętym brzuchu. Uwaga. 2, 1. Woohoo! I góra. Super. Jest bardzo funkcjonalne ćwiczenie. Całe ciało tutaj pracuje. Staraj się, aby przy wstawaniu Twoje nogi układały się jak do przysiadu. Super. Końcówa. Końcóweczka. I stop. Brawo. Teraz szeroko, wąsko. Wstajemy. 3, 2, 1, go! Pięknie. Rewelacja. Pięknie, dajesz radę. 20 sekund nam zostało. Woo! Tak jest. Brawo. 10 tylko. Świetnie. 2, 1 i stop. Brawo. Podpór tyłem. Ręka, noga na skos. Praktycznie wszystkie te ćwiczenia są bardzo funkcjonalne, także działamy tutaj rzeczywiście wielopłaszczyznowo. Jest to bardzo dobry trening nie tylko na przyspieszenie metabolizmu, ale tak naprawdę dla całego Twojego ciała.
Jeszcze. Świetnie. Ekstra. Zostało Ci tylko 7 sekund. To już naprawdę jest niedużo. I stop. Rewela. Sit-upy znowu przed nami. Tak. Kładziemy się. Uwaga, wdech. I z wydechem idziemy w górę. Jeżeli sit-upy okażą się dla Ciebie już teraz za trudne, również ten wariant, który pokazałam z nogami ugiętymi w ten sposób, też za trudny. Spróbuj tylko utrzymać ciało w takiej równoważni, brzuch mocno napięty, możesz się wtedy podeprzeć nogami, ok? Uwaga, stop! Góra, bieg w miejscu do 3 i wyskok. Przedostatnie ćwiczenie. Uwaga, 2, 1. Raz, 2, 3 i góra. Raz, 2, 3 i góra. Świetnie. Go, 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 go. Pięknie. Raz, 2, 3 i góra. Raz, 2, 3. Super. To już jest naprawdę końcowa. To są ostatnie sekundy treningu. Świetnie Ci idzie. Brawo, wytrzymaj do końca. Do samego końca. Stop. Rewelacja. Ostatnie ćwiczenie. Deseczka wysoka, niska. I koniec. Uwaga. Go! Pięknie. Jeszcze. Jeszcze. Super. Świetnie. Jeszcze chwila. Pamiętaj, wariant na kolanach też jest super. Pracujesz tyle, ile możesz. Nie poddawaj się, ostatnie 5 sekund. Super. Stop. Brawo. Gratulacje. Dałaś radę. Jestem z Ciebie bardzo dumna. I Ty też bądź z siebie dumna, bo masz pełne prawo. Mam nadzieję, że widzimy się na kolejnym treningu. A dzisiaj miłego odpoczynku. Dzięki wielkie, na razie, hej.